Tak, chciałem wam bardzo w ogóle podziękować, bo zapewne zauważyliście, że jestem taki trochę, no jak to można powiedzieć, um, no nie jestem taki jak wszyscy. E, jest, mam usterkę. E, I usterkę to znaczy trudno mi było w szkole, ale jakoś udało mi się ogarnąć dzięki komputerom, którymi się zainteresowałem wiele lat temu. Komputery mi po prostu pomogły się rozwijać i spełniać marzenia. Ale fakt faktem widać, że taki, tak, tak trochę mi po prostu, tak trochę mi po prostu to tak wszystko nie wychodzi najlepiej jak wszystkim. Jeszcze jest dużo rzeczy, których się muszę nauczyć. Uczę się też i od was, bo wy naprawdę pięknie y, różne rzeczy robicie, które prezentujecie na filmach. I oglądam z wielkim podziwem i, no jak to można powiedzieć, przyjemnością wasze filmy. I się uczę też i od was fajnych rzeczy. No i po prostu, no staram się jakoś tak ogarniać tematy, jak tylko potrafię. I chciałem wam bardzo podziękować za taką tolerancję, że po prostu, um, no, nie wiem, chcecie mnie tak trochę jakby podnieść na duchu, czy coś w tym rodzaju, bo no po prostu, um, no, poświęcacie trochę uwagi na moje filmy i zauważyłem też, że dziewczyny też oglądają filmy, że po prostu to jest taka wielka, mega dla mnie radość, że w ogóle ktokolwiek ogląda moje amatorskie filmy, że cieszę się bardzo, że niektóre filmy się podobają. Cały czas nad tym pracuję, żeby było jak najlepiej. No i chciałem wam bardzo podziękować za tolerancję, za wszystko. Myślałem, że to jest raczej niemożliwe, to co jest już się dzieje po prostu z waszej strony, że wspieracie mnie po prostu. Bardzo wam chciałem podziękować za wsparcie z waszej strony na taki możliwy sposób, jaki jest. Że chciałem wam bardzo podziękować. No i po prostu um, <clears throat> no, cały czas będę pracował nad tym, żeby było jak najlepiej. No. No dobrze, to, to tym się chciałem z wami podzielić, bardzo wam podziękować. No to hej, pa.